Pod koniec września studio multimedialne portalu CIRE przeniosło się na Dolny Śląsk. Jesteśmy we Wrocławiu. To 10. Jubileuszowy Kongres DISE. Jak zawsze podczas branżowego spotkania o energetyce pytania dotyczące transformacji, zmian w poszczególnych branżach oraz wyzwań, jakie postawiła przed branżą powódź, bo to główny temat rozmów kuluarowych. Zapraszamy na spotkanie z liderami energetyki i polskiej gospodarki.
W tym roku Kongres Energetyczny DISE odbywa się pod hasłem Energia wolności fundamentem skutecznej transformacji. To pojęcie dosyć wieloznaczne, ale łączące w sobie dwa kluczowe tematy, którymi DISE zajmowało się na przestrzeni ostatnich lat, czyli transformacja energetyczna i bezpieczeństwo energetyczne. W ciągu 10 lat, w których organizujemy ten kongres, widzimy, jak bardzo zmieniała się rzeczywistość, w której funkcjonujemy. Dlatego w tym roku chcieliśmy również taką klamrą pewną spiąć to dziesięciolecie. Tak jak zawsze rozmawiamy o szerokim spektrum, również energetyce odnawialnej, energetyce jądrowej, o tym, jak biometan na przykład może być wykorzystywany w polskim systemie. Prezentujemy taki raport nowy, który jako DISE zrobiliśmy wspólnie z European Climate Foundation.
W raporcie przede wszystkim przedstawiamy krajowy potencjał wytwarzania biometanu, krajowe zapotrzebowania, zastosowania. Przedstawiamy europejskie studium przypadków, czyli co zrobili nasi sąsiedzi w ostatnich latach i jakie lekcje możemy z tego wyciągnąć dla polskiego sektora, jakich błędów możemy uniknąć.
Ta sytuacja zagrożenia powodziowego, która tutaj była, na szczęście udało nam się we Wrocławiu już po raz kolejny przed tym skutecznie obronić, pokazuje, jak bardzo też zmiany klimatyczne nabierają znaczenia w rozumieniu takim, że zjawiska pogodowe, które są nimi powodowane, są coraz bardziej gwałtowne.
Pierwsze umowy przydzielające pożyczki zostały już podpisane w instrumencie Zielona Transformacja Miast. Tam już mamy sporo wniosków złożonych, na bieżąco obsługiwanych. To jest szczególnie ważny instrument właśnie dla miast i też zapobiegający w dużym stopniu między innymi takim kataklizmom jak na południu Polski. Liczymy na to, że te projekty zostaną dobrze przygotowane, że nie będziemy mieli dużego takiego stopnia projektów, które będziemy musieli odrzucić.
Z tej perspektywy właśnie dziesięciolecia mówimy o tym, że jesteśmy jako Polska wciąż w trochę innym położeniu niż wiele krajów, na przykład skandynawskich, ale z drugiej strony wychodzimy też z innego punktu startowego i musimy tą transformację prowadzić mądrze, tak żeby była ona akceptowalna społecznie i żeby nie doprowadziła do sytuacji zakłócenia dostaw energii. Dzisiaj staramy się zastanowić i pokazać jakieś propozycje również, w jaki sposób szybciej i skuteczniej transformację prowadzić, ale w taki sposób, aby gwarantować bezpieczeństwo.